Siema, siema. Znajdujemy się w Galerii Koloru. To miejsce powstało, żeby sprzedawać farby. Bardzo wielu ludzi związanych z graffiti odwiedza to miejsce. Mam taką przyjemność współtworzyć pewną warszawską markę odzieżową, która również w tym sklepie jest sprzedawana. Marka, którą tworzymy, ma za zadanie trochę inspirować się właśnie ikonami hip-hopu amerykańskiego z lat dziewięćdziesiątych głównie. Tak czerpiemy z różnych rzeczy, z kultury takiej powiedzmy skate'owej, z hip-hopowej. Mamy bardzo fajny team. Ten team wymyśla różne fajne rzeczy. Fleki na przykład klasyczne, totalnie zielone, z pomarańczowym wnętrzem, tak jak, nie wiem, bombery amerykańskie. Takie mamy czapki. Chyba wolę białą. Czekaj, przejrzę się. Skarpetki są w kamuflaż. Robimy też deki. Może z czasem traki, kółka i tak dalej. Mam nadzieję, że to kiedyś wszystko się sprzeda i będziemy bogaci. <laughs> To jest moje O. Znajdujemy się w studiu Gagarin u Kwazara. Będziemy realizować dzisiaj kawałek Mało Lata.
Masz, słuchaj, nowy track. Ja idę dograć dopowiedzi w takim razie.
Spoko.
Spoko.
Możemy nagrywać.
Macie zajawkę na litery? Musicie zrobić fotki liter składających się na nazwę Honor siedem. I macie do wyboru literkę H, O, N, O, R i siedem. Wybierzcie z tego swoje ulubione, trzaskajcie fotki i wysyłajcie na honor siedem kropka p l. Możecie to robić do ósmego lutego. Ja będę oceniał litery O i R, bo to są moje ulubione z tej nazwy. Taki mamy konkurs, wybierzemy spośród tego najlepsze fotki, zrobimy z nich plakat. Zapraszam.